Szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Lekarza Serc Złamanych. Jest 15 czerwca, godzina 19. Jak zwykle spotykamy się w takich roboczych miejscach, które może przypominają nasze serce. Może już ktoś doświadcza tego, że coś się wznosi w tym sercu, jakieś uzdrowienie. Dzisiaj, moi kochani, chciałbym, żebyśmy zobaczyli kilka takich fragmentów. Troszeczkę inaczej dzisiaj to przeczytamy sobie. Trochę poskaczemy po tej Ewangelii, ale to będą fragmenty tak naprawdę w jednym miejscu, więc też to nam da pewien obraz. To będzie Ewangelia według świętego Łukasza, dalej ta sama Ewangelia i rozdział 9. I zaczniemy sobie wspomnimy od tego, co się działo w 28 wersecie, aż potem tak naprawdę to będą tylko niektóre fragmenty z tego miejsca. Do nich będzie 62. Tak jakoś to sobie wymyślimy. I uwaga, posłuchajcie, teraz tam w opisie może będzie te fragmenty, nie wszystko będę czytał teraz, ale zrozumiecie zaraz dlaczego. Zaczyna się ten fragment, który tutaj dzisiaj sobie rozważymy, od przemienienia Pana Jezusa na górze Tabor. Wiemy, że tam było trzech uczniów, Piotr, Jakub i Jan. Doświadczyli przemienienia Jezusa. On objawił się im, kim jest, ale właśnie potem jest taki moment, kiedy już schodzą na ziemię i pokazuje się to, jak ci uczniowie są naprawdę przyziemni. Wiadomo, tam było tylko trzech też na górze Tabor, ale nawet tamci inni, to potem się okaże, jakie mają podejście w ogóle, jak czasami rozumieją Boże Słowo i jak daleko jeszcze ich serca są od serca Bożego. Bo tak, najpierw jest mowa o uzdrowieniu epileptyka dręczonego przez złego ducha i jego ojciec prosi Jezusa, żeby uzdrowił jego syna, ponieważ prosił jego uczniów, ale nie mogli tego zrobić. Nie mogli. I Pan Jezus zdenerwowany nawet, można powiedzieć: o niewierzący i przewrotni ludzie, jak długo jeszcze będę między wami i będę musiał was znosić. Przyprowadźcie tu swojego syna, przyprowadź tu swojego syna. No i tak naprawdę potem zaraz Jezus go gromi, tego złego ducha, uzdrawia chłopca i oddaje jego ojcu. Potem Jezus zapowiada swoją mękę. Posłuchajcie uważnie tych słów. Syn człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego, co mówił, było to przed nimi zakryte i nic z tego nie pojęli, a bali się go pytać. Dalej, prawdziwa wielkość. I tu już sobie przeczytamy. Zaczęli zastanawiać się nad tym, kto z nich jest największy. Jezus, znając ich myśli, wziął dziecko, zostawił je przy sobie i powiedział im: kto przyjmuje to dziecko w moje imię, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto bowiem wśród was wszystkich jest najmniejszy, ten jest wielki. Wtedy odezwał się Jan, ten, który był na górze Tabor. Powinien coś tam już zrozumieć, pewne rzeczy. Mistrzu, spotkaliśmy kogoś, kto w twoje imię wyrzucał demony i zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. A Jezus powiedział do niego: no nie zabraniajcie. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, jest z wami. Teraz sobie do tego jeszcze wrócimy. Ale dalej Pan Jezus idzie do Jerozolimy i przechodzi przez Samarię. Kiedy już nadchodzi właśnie czas zabrania go z tego świata i tutaj Samarytanie Jezusa nie przyjmują. I kto? Jakub i Jan mówi: Panie, jeśli chcesz, powiemy, aby ogień zstąpił z nieba i zniszczył ich. Lecz on odwrócił się i skarcił ich. Poszli więc do innej wioski. I potem jest fragment, gdzie Pan Jezus spotyka różnych ludzi, którzy mówi, że chcą za nim iść i on każe im niektórym właśnie zostawić grzebanie ich umarłych. Znamy ten fragment, tak? Mówi o tym, że pójście za Synem Człowieczym jest takie, że on nie ma miejsca, gdzie może spocząć, że jest to cały czas jakaś droga przemiany. Długi fragment, dużo takich faktów, ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli pewną ciągłość wydarzeń, które się tutaj dzieją. Ci apostołowie no byli na górze Tabor. Można jeszcze tam jakoś wybaczyć im, bo to ci akurat, którzy byli, że tego nie wyrzucili tego złego ducha z tego chłopca, to jeszcze nie byli, więc nie widzieli Jezusa przemienionego. Ale zobaczcie, jak oni jeszcze mieli te swoje serca, jakie mieli dziwne myślenie w tym wszystkim. Jakie mieli takie podejście w ogóle, nie wiem, tutaj Jezus im mówi najważniejsze rzeczy, a oni tego nie słuchają. Mają pozamykane jakby uszy, pozamykane serca, nieczułe na to, co Jezus mówi. Potem zaraz się kłócą, kto jest najważniejszy. Zobaczcie, ile tam jeszcze było nieporządku w tych apostołach. Ile jeszcze w ogóle było takiego współzawodnictwa. Właśnie, nie ma słuchania w tym Jezusa, a jest jakieś takie rywalizowanie między sobą. Jak między nami, chrześcijanami, często tak jest, że Mamy tyle różnych jakichś takich sporów. Tutaj ktoś właśnie nawet jest dalej, że kogoś spotkali, tutaj kto wyrzucał demony i zabraniali mu. Może trochę zazdrośni, bo im nie wychodziło wyrzucanie demona ostatnio, więc tutaj teraz się obruszyli na niego. No i później jeszcze ten moment już najbardziej chyba taki po bandzie, kiedy nie przyjęli Jezusa, ci chcieli po prostu teraz wielce będziemy cudotwórcami, Panie Boże, teraz niech na nich stąpią, tutaj mamy taką władzę, że ściągniemy nawet meteoryty jakieś po prostu i zniszczą ich, ogień stąpi z nieba i zniszczył ich. Panie Boże, mamy taką wiarę, już wiemy tak, nie? Jak te chłopaki się jeszcze gubiły, apostołowie. I myślę, że czasami z nami też tak jest, kiedy właśnie nie słuchamy do końca Pana Jezusa, nie, bo On im mówił, tak, jaka jest, że ma umrzeć. Pokazał im, jaka jest jego droga. My mamy jakąś swoją wizję na Kościół, na naszą wiarę. Nie poddajemy się takiemu właśnie prowadzeniu Pana Jezusa. On naucza później też właśnie w tym fragmencie już ostatnim, końcowej części, jakie są, co to znaczy iść za Nim. Ciekawe, co oni sobie pomyśleli, bo tak poszli za Jezusem i też nauczał niby do tamtych, no ale też musieli to słyszeć, nie? Gdzie jest ich ta wizja takiego właśnie tutaj tych wybranych, ściągających gromy z nieba, spalających wręcz ludzi, którzy nie chcą przyjąć Ewangelii. Jak w nas jest często takie poczucie wybrania, że my to jesteśmy już tacy pobożni, że my jesteśmy tacy lepsi od tych ludzi, którzy są niewierzący. To jest w ogóle bardzo straszna choroba serca. Nasze złamane serce może być właśnie przez taki grzech. Grzech niesłuchania Jezusa, ale i takiego, ciężko to nazwać, to jest takie, mają swoją wizję relacji z Bogiem, mają jakieś swoje rany z przeszłości, idą już za Jezusem, ale się nie poddają przemianie. Jak bardzo potrzeba nam takiej wielkiej pokory, żeby weryfikować, czy nasza wizja Kościoła, wizja w ogóle relacji z Bogiem jest prawdziwa. Bo możemy się bardzo zatracić w tym, możemy mieć różne odpowiedzialności, możemy mieć różne funkcje, możemy rzeczywiście coś znaczyć. Przecież tam Jakub i Jan to przecież wybrani, którzy byli na górze Tabor, potem na filary Kościoła tu z Piotrem. Chociaż Piotr się nie odzywa, to już <laughs> akurat chyba tutaj Jakub i Jan tam się szczególnie... Chociaż zobaczcie, umiłowany uczeń Jezusa. Tak go zawsze też widzimy jako taki wzór oddania się Jezusowi. Już na ostatniej wieczerzy zaczął słuchać Jezusa, zaczął słuchać Jego serca i dobrze na tym mucha. Padła mi mucha.
Dobra, wyleciała, musiałem zrobić cięcie, bo aż mi wpadła w oko ta mucha. Potem już zaczął rozumieć. Oni potem już w ogóle po zesłaniu Ducha Świętego byli innymi ludźmi. Ale zobaczmy, czy nas nie ma takiego właśnie... Coś tam już wiemy o Panu Bogu, już ja coś nawet jestem odpowiedzialny za ważne rzeczy i właśnie, czy nie potrzebuję jakiejś takiej przemiany. To jest bardzo niebezpieczna choroba serca. Ona jest bardzo niszczy i tak naprawdę jesteśmy daleko od serca Jezusowego, bo On właśnie pokazuje wzór dziecka, pokazuje wzór służby, oddania życia, tego, którego nie ma, który jest cały czas w drodze posłany przez Ojca. Taki jest Jezus, taka jest Jego misja, i tacy my mamy być. A apostołowie mieli swoje pomysły. No to potem się zderzyli z rzeczywistością. Jezus tego nie chce, dlatego też mówi do nas przez swoje słowo. Czytajmy je i właśnie dlatego dobrze, że też czytamy to słowo w czerwcu, bo ono jest po to, żeby nie tylko właśnie jakoś nam powiedzieć o miłosierdziu Boga, o tym, jak On nas uzdrawia, ale uzdrawia nas przez to, że daje nam prawdę o nas, o tym, że czasami tacy jesteśmy jak apostołowie tutaj, w tym fragmencie. Moi kochani, dziękuję Wam za ten kolejny odcinek, za kolejne spotkanie przy Bożym Słowie. Niech Wam Pan Bóg błogosławi na tę noc. Przyjmijcie więc Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia już kolejnego odcinka. Z Bogiem.